Europa dzisiaj ciągle nie jest projektem kulturowym, jednym wspólnym. My ciągle jesteśmy podzieleni e, linią Schengen.
Tam są cztery priorytety w tym Partnerstwie Wschodnim. W żadnym z nich tak naprawdę nie ma słowa kultura.
Staramy się stworzyć przestrzeń, w której liderami na równych prawach są eksperci kultury, ludzie sztuki z krajów Partnerstwa Wschodniego, tak jak ludzie z Unii Europejskiej.
Kultura jest szansą. Kultura jest po prostu szansą, żeby po pierwsze to Partnerstwo Wschodnie jako wspaniała inicjatywa nie umarło i, i spełniło swoją rolę. Chodzi o to, żeby kultura była jednym z ważnych priorytetów.
Dwa lata temu rozpoczęliśmy taki proces pracy programowej, merytorycznej nad kulturą dla Partnerstwa Wschodniego. W tej chwili spotykamy się na bardzo roboczym, ciekawym, mam nadzieję, seminarium w Lublinie, wobec którego musimy przepracować merytorycznie tematy, obszary, zagadnienia oraz projekty, które chcielibyśmy prezentować na kongresie jesiennym.
Ta sytuacja kultury dobrze odzwierciedla sytuację społeczeństw, sytuację w ogóle społeczną, obywatelską krajów Partnerstwa Wschodniego. I no, jak w wielu wypadkach ta sytuacja jest dramatyczna. Dramatyzm, tragiczność wręcz w niektórych sytuacjach polega na tym, że pełny monopol chcą przejąć Ministerstwa Kultury.
Bo do tej pory to jest taka sowiecka praktyka, jeszcze chyba komunistyczna, tak, że kultura albo jest, w, pr, pr, przysługuje polityce i jest po prostu jakimś tam pomocniczym takim instrumentem politycznym, albo jest finansowana, czy w ogóle zwracają na nią uwagę już w trzecim, piątym, dziesiątym rzędzie.
Część z tych krajów Partnerstwa Wschodniego już zbliża się do no, demokratycznego systemu, ale bardzo często wiele takich praktyk półautorytarnych czy wręcz autorytarnych zostało nadal. I no, kultura jest, można powiedzieć, jednym z najbardziej wrażliwych obszarów. Ona jakby najbardziej dokładnie od, o, o, opisuje stan społeczeństw.
Przez długi czas to wychylenie ku wschodowi było utożsamiane z czymś niebezpiecznym, prowincjonalnym. Chciało się iść na zachód, prawda? Tam była szansa, tam był rozwój, tam, tam była wielka Europa. I Lublin, jak wiele innych miast, bał się tej opcji wschodniej. Działania kulturowe środowisk kulturalnych i projekt Europejskiej Stolicy Kultury był dobry właśnie w tym względzie, że łączył te różne działania. Rodził się w fazie właśnie takiej przełamywania stosunku do wschodu i coraz większego zainteresowania realnym, rzeczywistym partnerstwem.
Miasta Polski Wschodniej yy, powinny być takim rzecznikiem czy reprezentantem Polski czy Unii Europejskiej do współpracy z Partnerstwem Wschodnim, bo mają do tego najlepsze kompetencje, mają kontakty, mają ten gen wschodni trochę w sobie zachowany w tych społecznościach i potrafią jakby to czynić.
Lublin nieprzypadkowo jest gospodarzem i inicjatorem Kongresu Kultury Partnerstwa Wschodniego. To jest miasto, które coraz bardziej swoją tożsamość buduje na kompetencji wschodniej, na takim centrum budowania swojego wizerunku, swojego zaangażowania na forum międzynarodowym, na, na forum ogólnopolskim, jako właśnie centrum kompetencji wschodnich.
Chcemy rozmawiać partycypacyjnie o tym, co stanowimy i co możemy wymyślać dla Partnerstwa Wschodniego. Dlatego taka formuła trochę luźna, nie, nie akademicka do naszej pracy. Po tych trzech dniach naszych tutaj obrad powinniśmy wyjść z konkretnymi zaleceniami i obszarami, wobec których chcemy pracować na jesieni, przy tym wielkim wydarzeniu, gdzie będzie się spotykał Wschód i Zachód. Jak chcemy nad tym pracować, jakie potrzebujemy warsztaty, jakie tematy do przedyskutowania. To wszystko musimy jakby tutaj w ciągu tych trzech dni wypracować. I druga bardzo ważna rzecz, dla mnie też niezwykle istotna, bo przy pierwszym Kongresie Kultury Partnerstwa Wschodniego pytaliśmy się, jak to czynić, jak czynić to Partnerstwo Wschodnie, jak czynić te projekty. W tej chwili chcemy wypracować i mieć, wiedzieć e, dokładnie, jakie te projekty artystyczne możemy już prezentować na jesieni. W trzydniowym seminarium w Lublinie mieliśmy ponad stu przedstawicieli z dziesięciu krajów z Unii Europejskiej, ale też przedstawicieli z Partnerstwa Wschodniego, e, którzy przyjechali do nas, czterdziestu gości z zagranicy, porozmawiać o tym, jak czynić kongres i dalej Partnerstwo Wschodnie jako projekt kulturowy, e, jak to rozwibrowywać, jakie mogą być tego efekty i co byśmy chcieli, jak potrafimy ze sobą razem współpracować, żeby się w ogóle na początku poznać.
Mam wielką prośbę, żebyśmy na chwilę wstali. Szukamy osoby, kogo nie znamy, rozglądamy się, szukamy to, Taką osobę i później robimy z nią wywiad. Rozmawiamy z nią na temat trzech spraw. Po pierwsze, jak się nazywa, skąd jest. Po drugie, jaką pracę, jaką instytucję reprezentuje, co robi. Jeden sekret, o którym nikt na tej sali nie wie.
Dobry dzień, меня зовут Эммануэль.
Dzień dobry, mam na imię Emmanuel, reprezentuję dzisiaj Galerię trzysta siedemdziesiąt dziewięć.
Я представляю, сегодня я здесь представляю галерею триста семьдесят девять.
Nazywam się Oksana, przyjechałem do Państwa z Brześcia, gdzie na co dzień pracuję w teatrze, uwaga, Skrzydła Chłopa.
Nazywam się Kasia Stalicka, przyjechałam z Katowic, reprezentuję Miejską Instytucję Kultury Miasto Ogrodów E S K dwa tysiące szesnaście.
Janek Taraszkiewicz <laughs> i pracuję w firmie producenckiej Tarabum. No i organizuję bardzo fajne festiwale, między innymi w Lublinie Inne Brzmienia.
Rozmawialiśmy z polską ścianą wschodnią, czyli Białystok, Rzeszów, Lublin, które tutaj się spotkały, rozmawiając o tym, jak kontynuować i rozwijać proces Europejskiego Stadionu Kultury, który być może teraz będzie się nazywał jako Wschód Kultury.
Dawno, dawno temu, w dwa tysiące siódmym roku, nastała wiekopomna chwila, a więc Polska i Ukraina zostały organizatorami Euro dwa tysiące dwanaście. W związku z tym minister kultury i dziedzictwa narodowego, pan Bogdan Zdrojewski, wymyślił projekt pod nazwą Europejski Stadion Kultury. Do projektu dołączył Lublin. Był już ten, to, ten właściwy Europejski Stadion Kultury dwa tysiące dwanaście. Lublin rozpoczął projekt, ponieważ dołączając Nocą Kultury i angażując ukraińskich artystów, stworzył taki start do, przed rozgrywkami tymi właściwymi Mistrzostw Europy, Europy w piłce nożnej. Udało nam się wypracować pewien potencjał, który też został dostrzeżony przez Ministerstwo Kultury. Tak więc minister powiedział, że chciałby, żeby projekt był kontynuowany.
Główną ideą dwa tysiące trzynastego roku będzie właśnie wspieranie lokalnych inicjatyw, akceleracja rzeszowskiej kultury, która jakby przez te dwa lata brała udział w tworzeniu tych projektów, ale zawsze to było wspomagane bardzo mocno z zewnątrz. Teraz powoli, że tak powiem, te wszystkie projekty zaczynają pączkować, jest wiele osób, które chcą w tym uczestniczyć i program będzie jakby sterowany oddolnie właśnie przez te inicjatywy nasze i chcemy bardzo mocno otworzyć się na wschód i do tych projektów zaprosić kuratorów, którzy będą czuwać nad, nad tymi projektami.
Idea sieci współpracy kulturalnej dla Partnerstwa Wschodniego powstała po pierwszym kongresie w dwa tysiące jedenastym roku i jako Fundacja Transkultura i jako Warsztaty Kultury chcieliśmy jakby zapoczątkować tę inicjatywę i zrobić jakieś warsztaty, spotkać ludzi ze sobą, rozmawiać ze sobą i zacząć tworzyć projekty, zacząć tworzyć prawdziwą sieć współpracy. Jest nas już stu jedenastu członków. Są to osoby nie tylko z krajów Partnerstwa Wschodniego, ale też z Europy Wschodniej i staramy się te światy w jakiś sposób łączyć i robić wspólne projekty właściwie. A czy stworzymy formalną grupę, sieć, stowarzyszenie międzynarodowe, to właściwie zobaczymy.
Trans-Europe Pulse. So uh, the base is in Sweden, in Lund, and uh, it's uh, in, uh, I think, uh, twenty-nine countries.
Pierwszym etapem tego projektu była podróż na wschód, do krajów Partnerstwa Wschodniego, żeby rozpoznać w ogóle środowisko. Dzięki temu projektowi poznaliśmy prawdziwe potrzeby, prawdziwe problemy sektora kultury i w jakiś sposób spisaliśmy je w, w odpowiednim dokumencie, raporcie, który też stał się podstawą do dalszej działalności. Podczas warsztatów, w trakcie seminarium wypracowaliśmy konkretne już projekty, konkretne działania, które chcielibyśmy realizować, na które chcielibyśmy szukać też funduszy. Who speaks English? Who speaks Russian?
Trochę tak, że ludzie e, słysząc Białoruś od razu kojarzą ten kraj z Łukaszenką i, i zaczynają się rozmowy o polityce.
Zainteresowanie Białorusią jest, jest takim specyficznym rodzajem zainteresowania efemerycznego. Właśnie ono również wynika czy wypływa z takich momentów sytuacji pewnych kryzysowych, które możemy tam śledzić, jak aresztowania, jak różne manifestacje.
Kultura białoruska jest bardzo ciekawa i, i przez, jest zdominowana trochę przez tą politykę, a, a może należałoby odsu- odsunąć te wszystkie em, rozmowy i, i gadki o, o tym, czy rzeczywiście jest tak źle na Białorusi, czy nie, a, a popatrzeć na to, co, co, co ciekawego ci ludzie, którzy jednak tam żyją, co wytwarzają w, w sferze właśnie współczesnej, aktualnej kultury.
Мы не взрываем их. Взрываем стереотипы.
Prezentacje białoruskie zostały przygotowane przez niezależne środowisko kulturalne Mińska, przede wszystkim przez Galerię U, która jakby skoordynowała tą, tą, tą pracę.
Всю Беларусь, в общем-то, в одно единственное место, пространство, галерею «Короткая», галерея, которая занимается современным искусством, актуальными темами, техниками.
Galeria U to faktycznie jedyna galeria sztuki niezależnej na Białorusi. Ciężko jest określić, czym spowodowany jest ten fenomen. W ciągu trzech lat działalności wydawało nam się, że nasza działalność uaktywni i spowoduje powstanie podobnych placówek.
Чем связан этот феномен, сложно определить, потому что даже за три года работы, наша галерея существует три года.
Ale na razie to się nie dzieje. Pośrednio spowodowane jest to tym, że na uczelniach nie ma programu ukierunkowanego na kształcenie kuratorów współczesnej sztuki.
За три года работы нам казалось, что наша деятельность активизирует и а, спровоцирует создание еще каких-то площадок.
Fenomenem na Białorusi jest też to, jak powstała nasza galeria.
Но можно говорить сейчас уже о том, что пока это, этого не происходит.
Jest to prywatna inicjatywa stworzona za pieniądze młodych białoruskich biznesmenów, którzy czuli potrzebę stworzenia takiego miejsca, gdzie artysta mógłby wypowiadać się w języku współczesnym.
А, в чем тут феномен? Это разбираться, наверное, мы не можем дать этому какой-то точной оценки или все-таки.
Codziennie w galerii odbywają się dyskusje, prezentacje, lekcje i zdarza się, że kiedy ktoś przychodzi zwiedzać, to w każdej części galerii może natrafić na różne kulturalne wydarzenia, nie tylko wystawy.
Наверное, конечно, косвенно все это сводится к таким вещам, что преподавание может быть, да, в вузах, которые... А на этой выставке у нас представлено четыре, четыре автора, четыре белорусских художника,
Na tej wystawie zaprezentowaliśmy pracę czterech artystów białoruskich, którzy na co dzień współpracują z naszą galerią. Są to cztery filmy wideo i projekt fotograficzny.
четыре видео и фотопроект.
Każdy z tych artystów pracuje, wykorzystując całkiem inne techniki, ale każdy z nich mówi o tematach społecznych.
Это художники, с которыми галерея активно работает, активно сотрудничает.
У нас нельзя. У нас нельзя. Суки, блядь, у нас нельзя.
Некоторые из работ иллюстрируют социальные В обществе. Некоторые работы посвящены политическим контекстам.
Niektóre z prezentowanych tu prac ilustrują zachodzące w społeczeństwie procesy, niektóre posiadają kontekst polityczny, ale wszystkie poruszają tematy, które dla nikogo nie są obojętne, takie jak czas, miłość, wiara.
Но, опять же, как бы это вещи, которые волнуют каждого в это время. Это любовь, это вера. То есть, на самом деле, там, список тем, над которыми работают художники Беларуси, достаточно обширен и велик.
W rzeczywistości lista tematów, nad którymi pracują białoruscy artyści, jest długa.
Я думаю, что мы ничем не отличаемся от других стран.
Myślę, że pod tym kątem niczym się nie różnimy od artystów w innych państwach.
Но мне кажется, что как раз в этом проекте мы постарались показать многообразие тех практик, которыми сейчас пользуется белорусский художник.
W przypadku tej wystawy postaraliśmy się pokazać różnorodność środków, które są wykorzystywane przez białoruskich twórców, czyli aktywizm, public art, mistyfikację czy reportaż.
Это
И вот эта выставка, фотовыставка, автор которой является Даниил Парнюк. Это тоже очень любопытный момент, потому что это фотографии с одного праздника.
Autorem wystawy fotograficznej jest Danił Parniuk. Są to zdjęcia z jednego święta, które jest obchodzone co roku od trzydziestu lat w małym miasteczku, które znajduje się na granicy trzech państw – Rosji, Ukrainy i Białorusi.
Этому празднику более тридцати лет он празднуется в маленьком городке, который находится на перекрестке трех стран: Россия, Украина и Белоруссия.
Ten dzień nazywany jest Świętem Trzech Sióstr, świętem zjednoczenia trzech ludów.
И в народе этот праздник называется праздник трех сестер, то есть это праздник объединения трех народов.
Miejsce, gdzie odbywają się obchody, znajduje się w szczerym polu, gdzie stawiane są specjalne namioty.
Но он празднуется в чистом поле, где выстраиваются вот этот вот шатры, создается вот этот праздник.
Co ciekawe, to święto obchodzone jest w jakiś dziwny sposób, prawie mechaniczny, bo na tych uroczystościach nie ma ani jednej uśmiechniętej twarzy.
Но любопытно то, что на этом празднике он отмечается каким-то странным образом, почти механически, да, потому
I Daniłowi udało się to uchwycić na tych fotografiach.
В тот момент, когда журнал возникал, то вот современное белорусское искусство было вне фокуса этой официальной культуры, и поэтому было понятно, что нужна хотя бы, хотя бы одна площадка для того, чтобы говорить об этом.
Zaczęliśmy wydawać Partizan, bo potrzebna była chociaż jedna płaszczyzna, na której można by mówić o współczesnej kulturze białoruskiej.
Да?
Partizan nie interesował się wtedy sztuką samą w sobie, nie bez powodu mówi się, że jest to almanach o współczesnej kulturze białoruskiej.
Но очень важно, что партизан никогда не интересовало искусство вот само по себе. И нельзя это говорить, это альманах о культуре белорусской современной, и там литературе, музыке, кино, театре, визуальном искусстве.
Partizan nie interesował się czystą sztuką. To miało być czasopismo, które wychodzi poza jakieś granice, które prowokuje, które może na początku oburzać, ale po pewnym czasie prowadzi do przewartościowania pewnych pojęć.
Вот. Но с самого начала, вот говорить о дизайне, назвали прогрессивный дизайн, да, очень визуально насыщенный, что стратегически важно было провоцировать.
Głównym mottem czasopisma była i zostaje nadal myśl, że poprzez modernizację kultury może zostać przeprowadzona modernizacja społeczeństwa.
Самая специфичная вещь, которая может быть, это та ситуация там, в политике, которая происходит в Беларуси.
Na Białorusi panuje specyficzna sytuacja polityczna. Przewrotnie mówiąc, ma ona także pozytywny wpływ na współczesną białoruską sztukę.
Мне кажется, что для людей творческого склада она даже в чем-то положительная, потому что, наверное, вот такой гибкости и креативности, которую проявляют как раз-таки представители культуры независимой Беларуси, зачастую наши коллеги из Европы очень удивляются, потому что каждый раз, каждый день думаешь о том, как тебе выживать.
Nasi koledzy z Europy często są pod wrażeniem tej elastyczności i kreatywności, którą przejawiają przedstawiciele niezależnej kultury na Białorusi. Bo jeśli każdego dnia musisz myśleć o tym, jak przeżyć w tych warunkach, jak realizować swoje projekty, jak je później prezentować, to tym bardziej prowokuje cię to do działania.
Каханне,
Чаканне, шуканне, блуканне, уяўленне, натхненне, сненне.
Taksówka nie, nie jedzie.
Zapraszamy Państwa na dyskusję na temat kultury w Białorusi.
Na czym waszym zdaniem polega w ogóle partnerstwo?
Ну и во-вторых, на самом деле любое партнерство,
W moim rozumieniu partnerstwo przede wszystkim nie może być jednostronne, korzystne tylko dla jednego z partnerów. Nasze partnerstwo powinno opierać się na wzajemnej współpracy. Jeżeli chodzi o nasze oczekiwania wobec partnerów, to przede wszystkim czujemy niedostatek wiedzy w pisaniu projektów. Wy stworzyliście już wiele tego typu aplikacji. Dla nas to wciąż ogromny stres. Podsumowując, po pierwsze liczymy na wasze doświadczenie i waszą pomoc w opracowywaniu wspólnych projektów. Po drugie, partnerstwo to także dialog, wymiana myśli, idei.
W ramach seminarium stworzyliśmy taki specjalny blok, który nazwaliśmy Partnership Fair, czyli właściwie market, targ partnerstwa.
Tego typu pustą przestrzeń, która na co dzień jest takim po prostu miejscem, pewną otwartą galerią, zamieniamy przy pomocy przyjaciół we wszelkiego rodzaju sceny.
Postanowiliśmy zaprosić artystów do współpracy, ale nie takiej, że przyjeżdżają tutaj i robią jakieś prace wymyślone gdzieś indziej i na chwilę adaptowane do, do tych warunków, tylko prace, które są wypracowane.
Każdy, kto chciał pokazać swoją organizację, inicjatywę, działalność, mógł się zgłosić do tego marketu i do tego targu partnerstwa i mógł zgłosić swoją prezentację, a wszystkie jakby kryterium, można tak powiedzieć, że jednym z kryteriów doboru tych wszystkich propozycji i prezentacji była, było Partnerstwo Wschodnie.
А вот наш фестиваль, вот Эко-арт, Карпатский протяг, он уже просто остается.
Najgłówniejszym celem tego kongresu, wydaje mi się, musi być jakieś wypracowanie jakichś nowych konceptów i nowych idei wdrążania właśnie kultury i innej roli kultury w społeczeństwach państw Partnerstwa Wschodniego.
Jest tak naprawdę alternatywą dla wielu różnych europejskich, czy szczególnie unijnych spotkań gremiów. My tworzymy ten kongres z ludźmi z krajów, które nie są w Unii Europejskiej, ale to nie znaczy, że go będziemy tworzyć w sposób mniej profesjonalny, mniej ciekawy, wręcz przeciwnie. My szukamy takich formuł, które będą bardzo aktualne.
Well, I think to, to develop it further, uh, there are two levels. One level is, as exists a little bit, but not enough, to have an involvement of cities, of voivodeship, of uh, ministries of culture and foreign affairs, uh, to really give some means uh, to the people who are on the field uh, in both uh, in all these countries around to do this cooperation, because we need concrete cooperation, that's clear.
Uważam, że aby współpraca kulturalna w ramach Partnerstwa Wschodniego nie pozostała tylko w sferze idei, projektów, musimy pracować równolegle na dwóch płaszczyznach. Pierwsza z nich, która jest już obecna, ale wciąż niedostateczna, to współpraca na poziomie miast, województw, ministerstw kultury czy spraw zagranicznych. I ta współpraca nie może się ograniczać jedynie do wymiany, prezentacji, ale muszą to być konkretne wspólne projekty. Drugą ważną rzeczą jest tworzenie wspólnych sieci, połączeń, co pozwoli nam na bliższą współpracę.
Uh, so project not only of exchanges, but common project, project of real cooperation.
To jest początek tej pracy, która będzie się finalizowała na jesieni, bo widzimy taki pół, półroczny teraz czas na przepracowanie tego wszystkiego, czyli zaczynamy teraz w marcu, finalizujemy się na jesieni, ale to też ten, ta jesień to będzie kolejny etap, finał jakby tej pracy, ale kolejne otwarcie na um, przyszłe y, lata y, kolejnej współpracy, czy pozyskiwania środków, czy grantów z Unii Europejskiej.
We would like to know how or about. At first, about different tools for sustainability.
Podczas kongresu powinniśmy opracować narzędzia, które mogłyby służyć zrównoważonemu rozwojowi.
Um, second one, uh, how art community can change cultural policy and change or influence cultural policy in different countries.
Musimy zastanowić się, jak dzięki naszej współpracy możemy zmienić politykę kulturalną i jak ta polityka kulturalna może kształtować się w różnych państwach. Powinniśmy także pomyśleć nad tym, jak nasz projekt partnerstwa może pomóc społeczeństwom w rozwoju i jak dzięki Partnerstwu Wschodniemu możemy promować naszą kulturę, sztukę w innych krajach.
Uh, third, uh, how art project can help uh, civil society development. Um, fourth, it's integration of local music or art commu- community.
Thank you very much to uh, Center, T N N Center, uh, Grodzka
Политика, ну, по крайней мере, мне кажется, что это происходит в Беларуси, от нее очень устали, абстрагируются люди, да, это как бы не тот язык, с которым, на котором вообще хотят говорить многие, да, люди хотят просто забыть и не знать этих ситуаций.
Ludzie są bardzo zmęczeni polityką. To nie jest w ogóle ten język, którym chcą mówić. Nie chcą się tym zajmować. Moim zdaniem dlatego tematy związane z kulturą, rozmowa językiem kultury są tak bardzo ważne.
Поэтому, на мой взгляд, как раз культурная тема и культурная а, разговор как бы вот этим именно культурным, визуальным языком искусства или театра, это очень важные вещи.
Dlatego też ten projekt partnerstwa jest bardzo ważny, bo pozwala się spotkać i porozmawiać.
Что для меня важно в проекте Восточноевропейского партнерства, культурного партнерства?
To, co dla mnie jest ważne w projekcie Kultura dla Partnerstwa Wschodniego, to fakt, że daje on możliwość, aby te przemiany demokratyczne robić przez kulturę, poprzez wpływ kultury na politykę, bo to jest bardzo ważne, żeby przemiany zachodziły pokojowo, bez rozlewu krwi, żeby dawały konkretne rezultaty i zbliżały wschodnioeuropejskie kraje do zachodniej europejskiej kultury.
Такого рода проекты дают нам возможность все те демократические преобразования проводить не через силовые приемы, а в законодательном поле, через культуру, через воздействие.
Ważna rzecz, że, że, że się spotykamy i że zaczynamy myśleć w tym kierunku, że kultura jednak ma większą rolę niż do tej pory jej oddzielano. Że tak naprawdę przez kulturę to można osiągnąć więcej reform i zmian w myśleniu ludzi, a to znaczy i w demokratyzacji państwa każdego, i w reformie gospodarki, i, i wszelkich innych reformach, niż przez na przykład działania jakieś tam polityczne.
Staramy się nie tworzyć sztucznych, geopolitycznych pomysłów na Kongres Partnerstwa Wschodniego, tylko szukamy takich właśnie najbardziej możliwie praktycznych stron tego, co może dać spotkanie czterystu, pięciuset, sześciuset ludzi kultury z krajów Unii Europejskiej i jej sąsiedztwa.